Jak dotyk.
Planu. Panowie dzisiaj na scenie bez instrumentów.
I bez koszulek.
Cóż to za okazja?
No, robimy sesję zdjęciową do naszej okładki płyty, która się ukaże w tym roku jeszcze. Mamy nadzieję.
A kiedy do...
Znaczy, okładka, okładka się ukaże w tym roku, ale płyta nie wiadomo.
A płyta?
<laughs> Płyta jest gotowa, płyta jest prawie gotowa, mamy nagrany materiał, trwają ostatni, ostatnie poprawki w miksie i nastąpi mastering. Jeszcze ja jadę w przyszłą sobotę, jadę do Warszawy poprawiać pewne rzeczy jeszcze do płyty, dopieszczać kosmetycznie, no i będzie gotowy materiał, tylko trzeba będzie się pobawić z wydawcą i tak dalej. Reszta już jest gotowa właściwie.
Masz skarb, powiedz jej, że teraz chcesz dzielić z nią cały świat, chociaż ona to wie. Uciekasz gdzieś, nie mówisz nic.
Um, a jeszcze tylko dodam, że dzisiejsze sesje oczywiście nie robimy sobie sami zdjęć, nie przygotowujemy się sami, na to, no, więc Ania Jankowska jest odpowiedzialna za stylizację, czyli Ania nam pomaga dobrać ubrania, jak mamy wyglądać, powiedzmy jak ludzie, <laughs> bo my czasami potrafiliśmy się ubrać nie tak, jak trzeba.
No właśnie.
W spódnicę.
<laughs> Tak, e, pomaga nam również Kacper Żurawski wraz z Krystianem Potockim, którzy zajmują się oświetleniem, zdjęciami e, i, i również postprodukcją zdjęć, oraz Magda Mago, która zajęła się make-upem i fryzurami.
I,
I Dudzio!
Który nas wspiera psychicznie.
Dudzio! Dudzio zajmuje się...
Cześć Dudzio, brawo.
Dudzio, Dudzio zajmuje... Cześć Dudzio! Woo!
I tak, i pom- pomaga też nam miasto, które udostępniło nam ten piękny teatr, który na zdjęciach będzie jeszcze piękniejszy.
Dudzio robi making of.
Tak spowodujemy, żeby był jeszcze piękniejszy niż naprawdę jest.
Powiedz jej, powiedz jej, po prostu.
Fajnie.
Trasa koncertowa, jakieś plany, przygotowania?
Tak, są plany, są przygotowania. Planujemy z, wystąpić na kilkudziesięciu, jak się uda, koncertach. Na razie są, trwają rozmowy z, z taką jedną kapelką z Dzierżoniowa. Ale to na razie trwają rozmowy, więc niewiele jeszcze chcielibyśmy o tym mówić, ale jak się uda, to będziemy dużo grali na jesień.
Okej.
W tym roku y, trochę się opuściliśmy z koncertami ze względu właśnie na płytę i na teledysk, ale mamy nadzieję, że w, tam, w następnym roku odbijemy.
Dziękuję i trzymamy kciuki w takim razie.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Hejże.
Chociaż ona to wie.